Hej, ja nie wiem jak u was, ale u mnie jeszcze ogórkowo. Zobaczcie. Tutaj jeszcze na tej flance są ogórki. Tutaj jeszcze też. No i gdzie dalej? Tam jeszcze też jeden wisi. No i to by było chyba wszystko. Ale jeszcze są. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć ogórków jeszcze mam. I tutaj mam jeszcze... O, ale tutaj już nie ma nic. Jeden taki krzywy tutaj jest. No a ta jeszcze, zobaczcie, kwitnie. I ma małe. No zobaczymy. Ale chyba już nic nie będzie. Nie liczę się z tym. A tam posadziłam dzisiaj czosnek. 83 ząbki. Zobaczymy, ile mi wyjdzie. Nie, przepraszam, 80, bo te 3 mi zostały w miseczce. Więc 80 posadziłam, a te 3 gdzieś tam upchnę jeszcze. No dobra, to by było na tyle, nie? Ogórkowo u mnie. No a u was? Też macie jeszcze ogórki? A to zobaczcie, to jest mój arbuz. Posadziłam sobie tak dla zabawy arbuza. I jak widzicie, nie ma żadnego owocu, ale jeszcze kwitnie. A to jest dzisiaj 12 październik. I on jeszcze kwitnie. A tutaj wychodzi ta moja pięknisia. Zaraz muszę ją trochę uwolnić, bo jest... O, ona zawsze kwitnie o tej porze dopiero. Nie wiem, jak się nazywa, ale co rok wychodzi i kwitnie, a to najważniejsze. Jeszcze nie jest otwarta, ale się chyba otworzy jeszcze. No. No i lupin. Lupin, jak widzicie, też mi jeszcze kwitnie. To znaczy się łubin. Pora jego to nie jest, ale jak kwitnie. Słoneczka też. A to chyba jest ostróżka ta niebieska.
Lwie pyszczki i te piękne o tym łososiowym kolorze. Szkoda, że kamera nie chce tego koloru oddać. Nie, nie chce oddać koloru. On jest taki piękny, łososiowy kolor. Chciałabym nasionka, ale jakoś nie mogę się doczekać. Szkoda, bo tak mi się podobają. A kupione były w takiej paczce, gdzie była mieszanka. I te inne nie były ciekawe, a te wyszły ciekawe. Mam jeszcze takie piękne róże. Zobaczcie. Naprawdę piękne. Zupełnie zdrowy kwiat. Piękny. I kosmate. Kosmeje też kwitną. Kosmoski. A tak w ogóle to smutno. Smutno już jest tutaj. Jeszcze parę kolorów jest, ale to już są tylko resztki. Ale i tak cieszą. I to bardzo. Te też były piękne. A teraz już wszystko idzie spać. Idzie zimować. No a hibiskus, to zobaczcie, pąki dostaje teraz. Tutaj też nowe. Widzicie? Teraz dostaje pączki. No trochę za późno. I co jeszcze? Nie było nas 3 dni na działce i coś się zmieniło. I to dużo się zmieniło. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie tutaj. Za tym naszym płotem drewnianym tam było pełno krzewów. Tutaj też. A teraz wszystko zostało wycięte. To nie należy do nas, to należy do miasta.
I wszystko zostało wycięte. Teraz tutaj przejdę tylko bliżej. Zobaczcie, wszystko jest tutaj wycięte. Nie ma nic. Postaram się otworzyć i zobaczyć na zewnątrz, jak to wygląda. Poczekajcie. No moi drodzy, nie mogę otworzyć, ale pokażę Wam tutaj z tej strony. O, zobaczcie, wszystko jest tutaj powycinane. I tylko ten żywopłot tutaj, ten tutaj, który widzicie zaraz, ten to my musimy ścinać. Do nas to nie należy tutaj, ale mimo to musimy ścinać, a w zamian za to oni podstawiają nam 2 razy w roku kontener, żebyśmy mogli to wszystko, cały żywopłot, jaki jest tutaj w ogródku ścinany, żebyśmy mieli gdzie to włożyć, żebyśmy mieli możliwość się tego pozbyć. No widzicie, tu wszystko wycięli, a to mnie tutaj najbardziej denerwuje, bo to było tak fajnie. Tutaj wszystko zarośnięte i tutaj były właśnie tylko ten suchy, o, taki suchy badyl zostawili, a tutaj były takie właśnie drzewa, gdzie był pokarm dla ptaszków. I tu miałam całą masę ptaków zawsze i się żywiły, a teraz wszystko wycięli. Brzydale, no co zrobić? Albicja ma bardzo dużo strączków z nasionkami. Widzicie? Bardzo, bardzo dużo, ale nasionek nie będzie znowuż, bo jest za zimno, za późno i nie dojrzeją. Tak samo było w zeszłym roku. A szkoda, bo może spróbowałabym jeszcze wysiać z mojej własnej coś. Widzicie? Ale tu są nasionka, można je wyczuć, są. No ale chyba za maleńkie. Rybek nie widać. Rybki już idą spać. O, tam widzę na dole jeszcze jest jakaś kolorowa jedna. To znaczy się one są, ale nie wychodzą tak na wierzch. Szykują się już do snu. No, tam są. O. No i to by było na tyle. To by było na tyle.